Już. Dobra, okej, myślę, że już się zaczęło nagrywać. Tak więc witam Was serdecznie w drugim odcinku. Można to nazwać drugi odcinek Hexxita. Chociaż odcinek to też za dużo powiedziane, nadaję go w tej chwili na żywo na YouTubie. Myślę, że troszkę łatwiej będzie mi tak nagrać w tej chwili niż nagrywać, przetwarzać wideo, później wrzucać, gdyż nie mam w tej chwili aż tak dużo czasu na nagrywanie. Tak więc <clears throat> wrzucam to bezpośrednio na ten odcinek na live'a i myślę, że dzisiaj popłynę sobie do tych stateczków, które gdzieś w oddali mi się tu pojawiają. O właśnie, może uda się zdobyć coś sensownego, jakieś sensowne EQ. Dobra, myślę, że powalczę sobie w wodzie. Że coś mi strasznie laguje przez... O Jezu. Przez to nagrywanie na żywo. Zobaczę, czy w ogóle będzie... O, chyba mi się łódka rozbiła. Spoko. Czy w ogóle będzie miało jakiś sens puszczanie takich live'ów, jeśli to będzie tak strasznie chodziło jak teraz. No ale dobra. Hej, tu jestem, chodź tu. Hello. Już ty mendo sobie siedzisz. Dobra, weźmiemy jeszcze tą deskę i próbujmy ich rozwalić. Kilku piratów. Jak strasznie jest trafić w to.
Dobra. Rozwalę tą. Myślę, że będzie troszkę już łatwiej. Hello! O, jakiś ślepak. Dobra, teraz rozwalę jeszcze sobie tą. Myślę, że w końcu mnie... O, zauważył. Hej. Chodź tutaj do mnie. Hej, co jest z nim? Dlaczego go nie bije? Dobrze, że on mnie nie bije. A jeszcze raz chodź. No. A, komenda. Dobra, coś miałeś ciekawego? Ej, aż takie lagi są, że nie mogę nic zdobyć. Co jest z tym? O Jezu. Strasznie to laguje. Dobra, spróbuję zrobić troszeczkę. Włączę sobie magnes, może to pomoże. O, właśnie. Dobra. Tak, będzie lepiej zbierać mi te wszystkie przedmioty, jeśli to tak dalej ma. Co jest? Dlaczego tu żadnego nie było? Ej. Ojejku. Co jest grane? Poczekajcie chwilę. Spróbuję zrestartować. Może w końcu coś ruszy. Szczerze... O? O? What the... Ła, ale mnie cofnęło. Ale EQ mam. Dobra, zobaczymy teraz tak. Dobra, zbierzmy sobie jeszcze doświadczenie. Ciekawe, czy działa mi w tej chwili magnes. Zaraz się przekonamy.
W sumie chyba działa. Dobra, wbijmy jeszcze raz na ten statek. Może już tak nie będzie lagować i da się normalnie pograć, bo jeśli nie, będę musiał zakończyć chyba ten odcinek i spróbować jeszcze raz coś zrobić. No, wskakuj, hop. O, jest już ten. Myślę, że już się naprawiło. Tak, naprawiło się. Węgiel. O, diamenty. Nie, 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 nie. Zostawię na razie to w skrzynce. I jedzonko. Super. A teraz idę, zajmę się tym kolesiem. Ej! Znowu coś się zbugowało. Nie widziałem jego obrażeń. Okej. Zobaczmy, czy mamy. Mamy włączone. Dobra, na razie pogram sobie w ten sposób, żeby w razie W jakichś lagów nic się mi nie. No, żeby jakoś grać. Zbierzmy sobie naszego boksa. W sumie to, co mi niepotrzebne, zostawię teraz w tym miejscu. Ok. Wezmę jeszcze, zjem jabłko i płyniemy do kolejnego statku, w którą stronę jest tu, w tą. No niestety musiałem ustawić sobie krótki render distance, bo nie dało się jakoś normalnie grać. O, super, mamy tu drabinkę. O, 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 stój! O, dobra. Zniszczmy jeszcze to. Słyszę zombiaki, ale to nie problem. Blazy? Czy dobrze słyszę? Chyba słyszę dobrze. Okej, spróbujmy troszkę. Creepery.
Zniszczymy go? O, sweetaś. Troszkę poszukujemy. Mam nadzieję, że nikt nie będzie miał nam tego za złe. Dobre oszustwo nie jest złe. Cześć. O nie, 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 nie. Tak to my się nie będziemy bawić, chłopcze. O nie, nie, ginę! Za dużo ich. Płomyk, co za nazwa. Dobra. Zróbmy sobie jednak szybko jakiś mieczyk. I chodźmy, popłyniemy tam. Fuck, siekierka jeszcze się przyda. W sumie to wezmę ten kilof, siekierkę. Czemu nie? Dobra, już chodź. Chodź, mięsko. Dobra, i popłynę już bez tego. Bez łódki. Ten, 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 ten. Muszę wymyślić jakąś dobrą strategię na te płomyki, bo jednak chciałbym zdobyć przedmioty z tamtych skrzynek, a w takim tempie ginięcia będzie ciężko cokolwiek zrobić. Czy mi się zdaje, czy się zbliża noc już? Się coraz ciemniej robi. Mam nadzieję, że nie będę musiał z nimi walczyć w nocy, bo to już by było przesada. Naprawdę bez zbroi będzie bardzo ciężko. Dobra. Widzę już statek, ale to nie ten. Płyniemy dalej. To jest jakaś jaskinia. To nieważne. I chyba tak przewidziałem, że robi się noc. Niestety będzie ciężko. Mam nadzieję, że go szybko. W sumie ciekawe.